Czy rysując komiks, którego akcja dzieje się w prawdziwym świecie, można w celu lepszego zaznajomienia czytelnika ze światem przedstawionym pokazać prawdziwy produkt? Jeżeli tworzymy swój autorski projekt, który z założenia również ma być komercyjny, no to jest zła wiadomość, ale nie, nie możemy korzystać z logotypów, nie możemy korzystać z brandingu marek innych w zastosowaniach naszych komiksów. Co nie znaczy, że ten cel związany z pokazaniem statusu majątkowego postaci nie zostanie spełniony. Dla przykładu pokażę Wam, tutaj wkleimy kadry z naszego komiksu, z Fikoty Family, gdzie użyłem samochodu Dacia Duster. Właśnie po to, żeby pokazać, że mm, nasza postać jest takim typowym przedstawicielem pewnej warstwy społecznej właśnie jeżdżącej Dusterami. Ale tu właśnie chodzi o to, że niektóre modele samochodów są na tyle kultowe, są na tyle rozpoznawalne, że nie musimy, czy tak jak Kałasznikow, czy tak jak dany model czołgu, czy inne samochody, których modele są bardzo popularne, jak Mercedesa, Bentleya, Rolls-Royce'a, nie wiem, nawet Seicento, no naprawdę nie musimy tutaj używać brandingu, logotypów, żeby widz wiedział, o jakim samochodzie jest mowa, bo właśnie tak jak Duster jest na tyle rozpoznawalnym w mainstreamie samochodem, że ja nie muszę używać logotypu Daci, żeby pokazać, że nasza postać właśnie jeździ Dusterem. Dobra, mi się wydaje, że odpowiedź na to pytanie no jest jasna. No po prostu nie, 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 nie używamy, bo na przykład, nie wiem, idea głoszona czy, czy jakieś wartości wyznawane przez daną markę mogą nie być zbieżne z wartościami, które przekazuje na przykład komiks i w tym momencie możemy mieć problem. W tym momencie, jeżeli w jakiś sposób do y, zarządu tej marki dotrze, że użyłeś, użyłaś ich logotypu w swoim produkcie, na którym ty zarabiasz, mogą, delikatnie mówiąc, nie być z tego zadowoleni i wszystko, wszystko ok, jeżeli by się skończyło tylko na tym, że kazaliby ci po prostu usunąć to z komiksu, ale co w momencie, gdy na przykład wydrukujesz tysiąc egzemplarzy, dziesięć tysięcy egzemplarzy, zaczniesz na tym zarabiać, a oni ci powiedzą, że no ty zarabiasz po części, dlatego że używasz ich y, logotypu. Nie, tego nie robimy, nie chcemy mieć problemów.